Wierzysz w transformującą moc Ducha Świętego? Dziś będziemy razem wołać o uzdrowienie, przywrócenie i cuda w Twoim życiu. Zanim zaczniemy, napisz w komentarzach: wierzę. Wyznaj swoją wiarę i otwórz swoje serce, aby przyjąć wszystko, co Bóg przygotował dla Ciebie w tym szczególnym momencie. Ukochany Boże, Stworzycielu wszystkiego, co istnieje, teraz kłaniamy się przed Twoją majestatyczną obecnością, uznając wielkość Twojej mocy i nieskończoność Twojej miłości. Ty jesteś Bogiem, który podtrzymuje niebo i ziemię, który zna każdą gwiazdę po imieniu, ale także bada nasze serca z niewypowiedzianą czułością. Jesteśmy Ci wdzięczni, Panie, ponieważ wśród naszych walk i słabości Twój Duch Święty jest wylany na nas jako źródło mocy, pocieszenia i uzdrowienia. Dziękujemy Ci, Ojcze, ponieważ obietnica Jezusa się spełniła, a dziś mamy Twojego Ducha, który mieszka w nas, prowadzi nas, wzmacnia i odnawia każdego dnia. O Święty Duchu, Duchu Boży, Ty, który jesteś niczym gwałtowny wiatr poruszający spokojne wody naszych dusz, przyjdź teraz z Twoją transformującą mocą. Napełnij to miejsce swoją obecnością, aby każde serce, które modli się w tym momencie, poczuło Twój boski dotyk. Chwalimy Cię, Duchu Święty, ponieważ w Tobie znajdujemy nadzieję, pokój i przywrócenie. Nie ma granic dla Twojej mocy, nie ma przeszkód, które mogłyby powstrzymać Twoje działanie. Jesteś pocieszycielem posłanym przez Ojca, naszą stałą pomocą w czasach niepokoju, naszą bezpieczną przystanią. Panie, w tej chwili błagamy o manifestację Twojej mocy uzdrowienia. Wyciągnij swoją rękę nad każdą osobą, która zmaga się z chorobami fizycznymi, i przywróć zdrowie zmęczonym i osłabionym ciałom. Ty jesteś Bogiem, który stworzył każdą komórkę, każdy organ, i dla Ciebie nic nie jest niemożliwe. Przeciwstawiamy się wszelkiemu bólowi, wszelkim chorobom i wszelkim ograniczeniom, deklarując, że w imieniu Jezusa zdrowie jest teraz przywracane.
O Duchu Święty, nasz Pocieszycielu i Przewodniku, błagamy z pełną ufnością, ponieważ wiemy, że Twoja moc objawia się w tym momencie. Twoja obecność nie zna granic i dociera do każdego życia, gdziekolwiek ono jest. Prosimy Cię, Panie, dotknij głęboko tych, którzy doświadczają bólu, którego lekarze nie potrafią wytłumaczyć, tych, którzy walczą z chorobami, które wydają się nie do pokonania. Dzięki Twojej mocy przynieś natychmiastową ulgę w bólach fizycznych i wylej falę uzdrowienia na każdą osobę, która wierzy w Twoje działanie. Niech wszyscy, którzy szukają cudów w zdrowiu, teraz otrzymają odnowienie, które tylko Ty możesz dać. Uzdrów widoczne rany, a także te niewidoczne, te ukryte w najgłębszych zakamarkach duszy. Ponieważ Ty jesteś Bogiem, który całkowicie przywraca, przynosząc nie tylko zdrowie ciału, ale pokój umysłowi i siłę duchowi. Panie, deklarujemy, że to jest noc cudów, noc oznaczoną potężnym ruchem Twojego Ducha Świętego. Niech każde niekorzystne diagnozy zostaną odwrócone, niech to, co niemożliwe, stanie się rzeczywistością na chwałę Twojego imienia. Ty jesteś tym samym wczoraj, dziś i na zawsze, i dlatego wierzymy, że Twoja moc uzdrowienia wciąż działa dzisiaj, tak jak w czasach biblijnych. Przywróć otuchę tym, którzy są zniechęceni, wzmocnij tych, którzy stracili nadzieję i przynieś radość tam, gdzie była smutek. Prosimy Cię, Panie, niech ta modlitwa dotrze do tych, którzy najbardziej potrzebują dotyku Twojej mocy, niech ich życie zostanie przemienione i niech Twoje imię będzie wysławiane. A do Ciebie, który towarzyszysz temu momentowi wiary, pozwól, byś był otoczony przez miłość Bożą i poczuł uzdrawiający dotyk Ducha Świętego w swoim życiu. Podziel się tą wiadomością, aby więcej osób zostało dotkniętych i doświadczyło mocy uzdrowienia Pana Jezusa. Ojcze, modlimy się również za tych, którzy przeżywają emocjonalne burze. Ty widzisz łzy, których nikt inny nie dostrzega, ciche krzyki strapionych dusz. Duchu Święty, ministruj uzdrowienie dla złamanych serc, zamień smutek w radość, niepokój w pokój, a rozpacz w nadzieję.
Przynieś pocieszenie tym, którzy czują się samotni, siłę tym, którzy czują się słabi i cel tym, którzy stracili sens życia. Niech Twoja obecność wypełni pustki duszy, przynosząc pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Panie, nie zapominamy także o ranach duchowych. Ilu jest tych, którzy są daleko od Ciebie, niosąc poczucie winy, wątpliwości i urazy, które uniemożliwiają im pełne życie w Twojej miłości. Prosimy Cię, Duchu Święty, przyjdź ze swoim światłem, rozpraszając ciemności, które próbują otaczać umysły i serca. Przywróć utraconą wspólnotę, odnów wiarę, która została osłabiona, i zapal na nowo ogień Twojej miłości w każdej osobie. Niech nikt nie wyjdzie z tego momentu modlitwy bez doświadczania Twojego transformującego dotyku. Ukochany Boże, podczas gdy kontynuujemy ten wołanie, chcemy całkowicie otworzyć nasze serca, by przyjąć wszystko, co przygotowałeś dla nas. Niech ta noc będzie nocą cudów, czasem przywrócenia, niezapomnianym spotkaniem z Twoją żywą obecnością. Duchu Święty, oddajemy wszystko w Twoje ręce, wierząc, że Twoja moc działa teraz. Niech to wołanie będzie tylko początkiem, Panie, głębszego ruchu, w którym zobaczymy więcej Twojej chwały, więcej Twojej mocy i więcej Twojej dobroci wylanej na nas. Będziemy nadal szukać Cię z wiarą i oczekiwaniem, ponieważ wiemy, że Ty jesteś tym samym wczoraj, dziś i na zawsze. Święty i potężny Duchu Boży, stoimy przed Tobą, z sercami poddanymi i naszymi głosami wołającymi o Twój nadprzyrodzony ruch. Ty jesteś Bogiem, który słyszy wołanie uciśnionych, który odpowiada na modlitwę wiary i nigdy nie opuszcza tych, którzy pokładają w Tobie ufność. W tej chwili, Panie, wzmacniamy nasze wołanie. Objaw swoją moc uzdrowienia w sposób nadzwyczajny w życiu każdej osoby, która bierze udział w tej modlitwie.
Niech Twój Duch Święty zstąpi jak płonący ogień, spalając wszelki ból, wszelką chorobę i wszelki ciężar, który przygniótł Twoje dzieci. Duchu Święty, znasz każde serce tutaj obecne. Widzisz sekrety, których nikt inny nie zna, ukryte bóle, które wielu nosi w ciszy. Wołamy teraz o Twoje wyzwolenie. Niech zostaną zerwane łańcuchy opresji, niech wszelki niepokój, wszelkie zranienie i wszelka gorycz zostaną wyrwane z wyczerpanych dusz. Gdzie jest rozpacz, przynieś Twój pokój. Gdzie jest strach, wylej odwagę. Gdzie jest ciemność, niech rozbłyśnie Twoje chwalebne światło. Deklarujemy, że w imieniu Jezusa łańcuchy są łamane, a życia są przywracane do pełni. Duchu Święty, tchnij w to miejsce i spraw, by każde serce stało się świątynią Twojej chwały. O Boże, w tym momencie szczególnie wołamy o odnowienie. Wielu, którzy nas słuchają, jest zmęczonych życiowymi walkami, czując się osłabionymi, zniechęconymi, pozbawionymi sił, by iść dalej. Duchu Święty, odnów te siły teraz. Podnieś tych, którzy upadli, wzmocnij tych, którzy są wyczerpani, i napełnij nadzieją tych, którzy już nie widzą drogi. Tak jak orzeł odnawia swoje skrzydła, odnów, Panie, duszę każdego, kto modli się z nami. Niech poczują odnowienie Twojego ducha, oddech życia, który przynosi siłę i radość. Niech to będzie noc, w której zmęczenie zostaje pozostawione w tyle, a nowa siła zaczyna kiełkować. Wierzymy, Panie, że w Twojej obecności jest uzdrowienie dla wszelkiego bólu. Gdzie jest Twój duch, tam jest wolność. Dlatego ogłaszamy wolność nad każdym życiem teraz. Uwalnianie od bólu fizycznego, emocjonalnego i duchowego. Deklarujemy, że smutek ustępuje miejsca radości, niepokój jest zastępowany pokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie, a słabość zamienia się w boską siłę. Duchu Święty, przywróć złamane relacje, uzdrów najgłębsze rany duszy i przynieś pojednanie tam, gdzie panuje podział. Uczyń każdą osobę tutaj żywym świadectwem Twojej transformującej mocy.
O Duchu Święty, niewyczerpane źródło życia i odnowienia, ogłaszamy Twoje działanie restauracyjne nad każdym sercem, które Cię szuka w tym momencie. Deklarujemy, Panie, że tam, gdzie był zniechęcenie, teraz pojawia się odświeżająca siła, a tam, gdzie były wątpliwości, rodzi się niewzruszona wiara. Wierzymy, że Twoja moc usuwa bariery, łamie łańcuchy i przynosi duchowe odrodzenie tym, którzy są przygnębieni. Przywróć, Panie, marzenia, które zostały porzucone, uzdrów rany, które rozdzieliły rodziny i przywróć utraconą ufność. Niech każda łza wylana zostanie zebrana przez Ciebie i zamieniona w świadectwo zwycięstwa. Ty jesteś Bogiem, który czyni wszystko nowe, i dzisiaj ogłaszamy, że życie jest przepisywane przez Twoją miłość i moc. Panie, ufamy Twojej obietnicy, że w Tobie znajdujemy pełną wolność. Dlatego ogłaszamy czas pojednania, głębokiego uzdrowienia i trwałego pokoju. Niech ci, którzy czują się zagubieni, znajdą Twoją drogę. Niech ci, którzy czują się słabi, zostaną wzmocnieni przez Twój duch, a każda osoba tutaj obecna poczuje Twój łagodny, ale potężny dotyk, działający w obszarach, o których nie odważyli się nawet wspomnieć w modlitwie. Duchu Święty, przekształć każde życie w kanał błogosławieństw, aby Twoje imię było uwielbione na całej ziemi. Ojcze, dziękujemy Ci, ponieważ wiemy, że słyszysz nasze wołanie i działasz na naszą korzyść. Nie mamy żadnych wątpliwości, że Twoja moc wylewa się obficie teraz. Wychwalamy Cię, ponieważ jesteś wierny, ponieważ Twoje plany są doskonałe i ponieważ Twoja dobroć dociera do nas, nawet gdy jej nie zasługujemy. Oddajemy Ci całą chwałę i całą cześć, ponieważ tylko Ty jesteś godny. Podczas gdy kończymy tę modlitwę, Panie, chcemy zadeklarować naszą ufność w Ciebie. Wierzymy w cuda, które dzieją się teraz, i wychwalamy Cię z wyprzedzeniem za świadectwa, które będą dzielone. Duchu Święty, kontynuuj swoje działanie w życiu wszystkich, którzy wzięli udział w tym momencie.
Niech ta wiadomość uzdrowienia i nadziei rozprzestrzeni się, dotykając coraz więcej serc. Prosimy Cię, Panie, aby ta modlitwa dotarła do serc tych, którzy najbardziej jej potrzebują, i aby poczuli potężny dotyk Twojej ręki. A do Ciebie, który towarzyszysz nam w tym momencie, chcemy Cię zachęcić. Podziel się tą wiadomością z tymi, którzy potrzebują dotyku Ducha Świętego. Przynieś nadzieję i moc Boga innym serkom. Zapisz się do naszego kanału, aby nadal uczestniczyć w takich chwilach, umacniając swoją wiarę i wspólnotę z Ojcem. Razem jesteśmy silniejsi w obecności Boga, a On ma wielkie rzeczy przygotowane dla tych, którzy wytrwają. A do Ciebie, który słuchasz tej wiadomości, wiedz, że Bóg działa na Twoją korzyść. Podziel się tym wołaniem z innymi, którzy muszą doświadczyć mocy Boga. Zapisz się do kanału i stań się częścią łańcucha wiary, który dociera do serc i przemienia życie. Niech Cię Pan błogosławi i strzeże. Amen i amen.